Kto miał być? A, Janusz Walczuk. Dobra, czyli wszyscy się już rozpierdolili z wszystkim. Mega. Ogólnie, no, ta piosenka jest fuck upem, bo ona to w ogóle jest wyrenderowana w mono, kurwa, nie? <laughs> Tam, kurwa, chłopcu to renderował i nie wiem, co on robił. <laughs> I tam, kurwa, to jest po prostu dużo, dużo tam, dużo było potknięć dziwnych, nie? Na, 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 wid, na, kurwa, co ty masz za nickname? Na, nfa, dzięki za suba, kolego drogi, za trzeci miesiąc. Czemu w mono? No bo ktoś, kurwa, się zajebał i puścił piosenkę w mono. To jest tak, jakby ktoś robił mixmaster, a, a chłop wrzucił wersję bez masteru, bo stwierdził, a dobra tam, Be, i bez miksu. No zajebali się, nie? Co znaczy w mono? No, że jest w mono, a nie w stereo, rozumiesz? <laughs> Ale na przykład wiem, że ym, jest część osób, która tego nie usłyszy nawet. Rozumiesz?
To mój life, ej! cztery na cztery, ej! sto na sto, ej! Mordo, jedziemy, ej! Big Boss dwa tysiące dwadzieścia dwa! Biorę z życia wszystko, co najlepsze dla nas ma! All day, all day, all day, all day.
Nie no, to słychać, nie? Kurwa, no jak wam to wytłumaczyć, no jak ktoś nie rozumie. Patrz, jak robisz mix na przykład, nie? To wokal jest na środku, tak? Yy, powiedzmy, masz wbicie, kurwa, gitarę, to rozbijasz ją na bardziej lewo i prawo, żeby nie wpierdalała się w wokal. Wokal powinien mieć swoje miejsce. Tak samo w ekwalizacji.
Nowego Michela możesz zobaczyć.
I każdy z pojedynczych dźwięków z tych śladów ma swoje miejsce. I jak jest stereo i słuchasz piosenki, to masz wrażenie, że wokal na przykład jest dobrze wyraźny, nie dlatego, że jest głośno, tylko jest tak zmiksowany, że nic nie wchodzi na jego, powiedzmy, pasmo, tam gdzie on gra, kumacie, czyli on se gra na środku. A wszystko inne jest na przykład szeroko, a nie wszystko może być szeroko, na przykład bębny nie będą szeroko, typu stopa. No i jak ktoś, kurwa, to <laughs> wyrenderował nagle w mono, to wszystko jest tutaj, kumacie. Przykładowo, to nie wiem, czy to o to chodzi, bo ja nie robię mixmaster, ale jakby, jakby najprościej, jakby miał kogoś wytłumaczyć mono, stereo, czym się różni, oprócz tym, że jest dziwne uczucie, jak się słucha, no to nie jest stereo, jest mono. Kumacie. Oplułem donata, dziękuję za donata, ale nie wiem, jak powtórzyć te wiadomości. Proste i logiczne.
Jazda na sto, czy off-road, czy pod prąd, bo to jedyna szans.
Tak samo jak wbijają take'i wokalu, no to powiedzmy niektórzy wbijają jeden ślad, a niektórzy wbijają jeden ślad główny i lewo, lewy kanał i prawy kanał, tak zwana panorama. Więc nagle, kurwa, z tego się robi już nie stereo, nie lewy, prawy kanał, tylko wszystkie wokale idą na jednym, kurwa, czy pośrodku.
Pik, pik, piki na pikach, to matematyka i wszystko do zdobycia, podkręcam tempo życia.
Czyli mega chujnia, nie? O kurwa, dobra, ja nie słuchałem tego kawałka na YouTubie. No mega tu ktoś odpierdolił.
Nie chcę siedzieć na bombie, tylko na sosu torbie.
Jakby brzmi to tak, jakby ktoś z telefonu to kurwa przyłożył i recording zrobił. Albo już był w studiu, nagrał kawałek na dyktafon i ten plik, kurwa, z dyktafonu wrzucił.
Jak pierdolony sklerus ma kwacz.
To mój life, ej, cztery na cztery, ej, sto na sto, ej, mordo jedziemy, ej.
E, nie kozacz, kurwa, nie kozacz, bo się kurwa za, zakozaczy.
Big Boss dwa tysiące dwadzieścia dwa, biorę z życia wszystko, co najlepsze dla nas ma. To mój life, ej, cztery na cztery, ej, sto na sto, ej, mordo jedziemy, ej.
Ja pierdolę, ale ból, kurwa, ja
Big Boss dwa tysiące
Czyli nie powinno się robić tych trzech ścieżek źle.
pierdolę.
Nie, no bo jeżeli, inaczej, to nie jest, że nie powinno, to nie jest, robi się panoramy. Tylko mówię o tym, że jak ktoś zrobił panoramę, a Wac Toja pewnie wgrał dwa, trzy take'i wokalu na przykład i kurwa nagle to wjebali w mono, to, to nie było, nie miało sensu.
dwadzieścia dwa, biorę z życia wszystko, co najlepsze dla nas ma.
Tobie to się nie popierdoliło zupełnie.
Wjeżdża młody kot, never give up. Ja to przykład, robię pas, kilka walk, zaraz wiedzie czwarta płytka. Każdy z nas jest tu inny, lecz mianownik ta ambicja. To nasz czas, na sto procent chcemy tu korzystać z życia.
No mega ogólnie chujnia z tym kawałkiem, jeśli chodzi o to, że faktycznie ten klip, oni tam kurwa dzień przed klipem jakaś wyjeba z czyjejś strony tu, kurwa, masakra, nie?
Donatę poprzedniego dał Czajka i pisał, że nowy Michel, jeszcze dzięki za donatę.
Po, pisał donate poprzedniego dał Czajka i pisał, że nowy mistrz. O, dziękuję bardzo Czajka za donate, dziękuję za ten. No Bandura też, mega chujowo wypadłeś, Bandura Kartel, tak? I <laughs> kurwa, mógłbym se, mógłbym pocisnąć teraz z Kubańczykiem i mówić Bandura i powiedzieć mu tak później. O, na storkę mu odpowiedzieć tak. No ale ja mówiłem o Bandurze, kolego drogi, przestań, przecież to nie jest o tobie.
Bo mamy tylko jedno i przez nie zapierdalam szybko jak Ferrari Enzo. Jak przyjdzie już ostatni
Czy gram w Pamela? Nie, nie, robię just chatting i idę sprawdzać sprzęt do I R L-a, więc muszę podziękować.
dzień, to chciałbym się uśmiechnąć, bo pijam aperolka w kielni cegła z dużą
<laughs> Ty Playboy karty jesteś, że stereo wymyśliłem.
bęgą. Jak Ferrari Enzo. Chciałbym się uśmiechnąć, hej. A teraz wszystko jedno, wszystko jedno.
Dawido, dzięki za piąty miesiąc.
To mój life, ej, cztery na cztery, ej, sto na sto, ej, mordo jedziemy, ej.
Konradzik, dziękuję za czwarty.
Big Boss dwa tysiące dwadzieścia dwa, biorę z
No odjebali tu z tym, że Wac Toja ma ten refren jakoś kurwa pocięty, zaaranżowany dziwnie, nie? Bo beat jest fajny. Ale chuj tam. Bywa i tak. Następna piosenka do Fame'u będzie lepsza. Tylko... <laughs> A, nieważne. Tylko sprawdzę Young Leosie. A jeszcze możecie ocenić, widzowie, piosenkę do Fame'u.